Wygłoszonego po powołaniu Rady Ministrów pan premier nie odniósł się ani słowem do polityki zagranicznej państwa, w tym do polityki europejskiej. Nie odniósł się również przed Wysoką Izbą, przed ważnym w końcu dla naszego bezpieczeństwa, statusu, pozycji, szczytem europejskim w Brukseli, który się odbył tydzień temu. Przypomnę, warto więc byłoby wrócić do źródeł i pozwólcie Państwo, że przypomnę rotę przysięgi członka Rady Ministrów. Przysięgam dochować wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczpospolitej Polskiej. Dalszą część roty przysięgi można za pomocą mediów głównego nurtu, za pomocą sprawnej narracji relatywizować, czyli mówić ładnie o tym, co jest dobrem ojczyzny, co jest pożyteczne dla jej obywateli. Jednak słowa przytoczone przeze mnie mają swoją twardą interpretację. To ślubowanie pan premier 4 lata temu wygłaszał, stojąc przed świętej pamięci prezydentem Lechem Kaczyńskim. Teraz wygłaszał je przed prezydentem, następcą prezydenta Kaczyńskiego, prezydentem Bronisławem Komorowskim. Myślę, że warto na samym początku odnieść się, i chciałam to zrobić w imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości, naturalnie w swoim własnym, z oburzeniem do ostatniego fragmentu wystąpienia pana prezesa, pana premiera, a mianowicie do ogłoszenia z tej trybuny, którzy to przedstawiciele partii politycznej są lojalni wobec państwa polskiego, a którzy nie. Albo którzy są bardziej lojalni. W świetle tego, z czym mieliśmy do czynienia w latach 2005-2010 w stosunku do prezydenta Lecha Kaczyńskiego i w latach 2005-2007 w stosunku do rządów Prawa i Sprawiedliwości, jego reprezentantów, sądzę, że pan premier nie ma prawa wygłaszać z tej trybuny tego typu wyroków. Druga sprawa i od razu chciałabym sprostować słowa pana premiera. Otóż posłowie, poczynając od expose pana premiera, po posiedzenia komisji, posiedzenia plenarne, byli pozbawieni stosownej, należnej im informacji na temat stanowisk podejmowanych przez członków Rady Ministrów w sprawach istotnych dla ustroju i bezpieczeństwa Polski.
Pan mówił o obecności ministra Dowgielewicza. Pan minister Dowgielewicz był łaskaw się spóźnić na posiedzenie komisji, a potem, kiedy było prezentowane stanowisko, wyszedł i prezentował je minister Szpunar, który wyraźnie nie był zorientowany w sprawach. Taka jest prawda, panie premierze. Ale teraz może przejdę do rzeczy. Chciałam tylko krótko wspomnieć, bo czas na to nie pozwala, o zmianie wektorów w polityce zagranicznej, którą podjął rząd PO-PSL na początku swojego urzędowania w 2007 roku. Bo ta zmiana wektorów miała istotny wpływ na obecne wydarzenia, z którymi mamy do czynienia w Unii Europejskiej. Wpisanie się w główny nurt unijny spowodowało, że straciliśmy możliwość budowania koalicji w istotnych dla siebie sprawach. I bardzo wiele wydarzeń świadczyło o takim właśnie biegu wydarzeń. Ja przytoczę w tej chwili tylko może dwa symbole uprawiania polityki, bo przecież w pierwszym swoim expose pan premier mówił o tym, że ważnym celem polityki zagranicznej jest poprawa relacji z naszymi sąsiadami. Symbolem poprawy tej relacji jest po pierwsze wystąpienie ministra Sikorskiego w Berlinie, a po drugie obecność pana ministra Sikorskiego w dniu 30. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego w Polsce, w Moskwie. Niestawienie się w tym dniu przed Komisją Spraw Zagranicznych, kiedy to omawiane było wotum nieufności wobec pana ministra Sikorskiego i podpisywanie w tym samym czasie umowy z Rosją, którą podważali nasi partnerzy z Europy Środkowej i Wschodniej i która ewidentnie godzi również w nasze interesy. Na to jest potrzebny dłuższy wywód, więc w tej chwili nie będę poświęcać temu czasu. Nie ma wątpliwości, panie premierze, że od czasu, kiedy Polska stała się rzecznikiem Rosji w Unii Europejskiej, wpisaliśmy się w główny nurt myślenia państw unijnych i to powoduje, że mamy bardzo utrudnioną sytuację, jeśli chodzi o budowanie koalicji. A teraz proszę mi pozwolić wrócić do meritum, czyli tego, co się w tej chwili dzieje w Unii Europejskiej i odnieść się do spraw dotyczących euro. Pan premier był łaskaw przytoczyć dane o początkach kryzysu. Kryzys światowy jest trochę inną sprawą niż kryzys w strefie euro. Niemniej zauważyłam tony, takie pobrzmiewające tony stanowisk antyamerykańskich, w tym odnoszących się do pozycji Stanów Zjednoczonych i udziały w kryzysie. Ja podobne tony, przyznam, dostrzegałam w wystąpieniu dawno, bo podczas forum w Davos, które wygłaszała pani kanclerz Angela Merkel na początku 2009 roku. I ta uwaga bardzo przypominała tę poprzednią. Panie premierze, może warto przytoczyć wydarzenia. W 2008 roku, kiedy już mieliśmy do czynienia z tlącym się kryzysem światowym, w tym samym miesiącu, kiedy upadł bank Lehman Brothers, pan zgłosił możliwość przystąpienia Polski do strefy euro w bieżącym 2011 roku. Chwilę potem, po spotkaniu z Radą Polityki Pieniężnej, wycofywał się pan z tego miękko. Niemniej zaraz potem państwa członkowskie Unii Europejskiej zaczęły opracowywać możliwości wzmocnienia integracji w ramach strefy euro i opracowywać plany, do których Polska się przyłączyła, poszerzenia postanowień dotyczących strefy euro na państwa nie będące jej członkami. Rząd polski deklaracją z 14 stycznia 2010 roku złożoną przewodniczącemu Eurogrupy zadeklarował wolę włączenia się <clears throat> w tak zwany pakt Euro Plus. W marcu 2011 roku. W marcu 2011 roku została dokonana decyzją, jednomyślną decyzją Rady Europejskiej, została dokonana rewizja traktatu w części traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej w części trzeciej, ustanawiająca Europejski Mechanizm Stabilizacji. To w tym mechanizmie, w opisie, w dokumentach również szczytu z marca, zawarta jest informacja o tym automatyzmie i możliwości zmiany sposobu głosowania. To są zmiany traktatowe, to jest montaż prawno-międzynarodowy, panie premierze. Państwo się zgodziliście na tak zwany reversed order, reversed majority, odwróconą większość w głosowaniu w Eurogrupie. Proszę państwa, to jest traktatowy skandal.
I nie musi pan mówić, że trzeba być przy stole, bo zmiany traktatów dotyczące Eurogrupy w oczywisty sposób są decydowane przez wszystkich członków Unii Europejskiej. Więc tu nie ma pan o co zabiegać, bo to o pana trzeba zabiegać, żeby pan się na to zgodził. Obawiam się, że myślenie o płynięciu w głównym nurcie nie pozwala panu na podejmowanie decyzji o państwie, o jego interesach w takich właśnie kategoriach. Mamy do czynienia, panie premierze, z montażem prawno-międzynarodowym dyrektyw, rozporządzeń, rewizji traktatów, które rzeczywiście utrudniają w tej chwili ocenę, które z tych decyzji są na tyle istotne, która z tych poszczególnych decyzji jest na tyle istotna, żeby móc dokonać ratyfikacji większością konstytucyjną. Chcę powiedzieć, że całość jednak jest poważnym przekazaniem kompetencji. Mówiliśmy o sprawie finansowania pożyczki, którą Rzeczpospolita Polska poprzez Narodowy Bank Polski miałaby udzielić Międzynarodowemu Funduszowi Walutowemu. Podczas wczorajszej dyskusji mowa była o tym, że jest to tak naprawdę inwestycja rezerwy walutowej Narodowego Banku Polskiego albo pożyczka z rezerwy Narodowego Banku Polskiego. I teraz tak, jeśli to jest inwestycja, to wydaje się, że ze względu na rolę rezerwy, która ma być tą ostatnią deską ratunku w kryzysie narodowym, inwestuje się przede wszystkim w najbardziej płynne papiery. Ta pożyczka takim się nie wydaje. To jest jakby jedna kwestia. A druga to są zapisy Konstytucji w rozdziale 10 odnoszącym się do finansów publicznych, w tym roli NBP, i w samej ustawie o Narodowym Banku Polskim. Otóż zadaniem Narodowego Banku Polskiego jest ochrona wartości polskiego pieniądza. Proszę zauważyć, że już po szczycie wątpliwości w stosunku do ustaleń tego szczytu miały osoby takie jak rząd Estonii, Władze Rumunii, prezydent Klaus, prezes Bundesbanku, który co prawda jakby wypowiadał się troszeczkę chroniąc, takie odnoszę wrażenie, że mniej więcej w tej samej linii, o której mówili przedstawiciele Platformy, że otóż te pieniądze, te pożyczki nie powinny być pożyczkami znaczonymi, czyli po prostu przeznaczonymi dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego, a on już przeznaczy na co chce. Otóż rzeczywiście jest tak, że prawo unijne zabrania rezerwom banków centralnych finansować rządy, budżety rządowe. A czym to jest, przepraszam, jak nie ratowanie państw? Rzeczywiście nie można przeznaczyć do budżetu, to prawda to, co pan premier powiedział, że nie można przeznaczyć w tej chwili na inne cele. Ale jeśli nie można przeznaczyć na cele polskie, to na pewno nie na włoskie i portugalskie. Dziękuję.